Kategoria elektronika. Czy tranzystor zawsze posiada trzy elektrody? Tak. Otóż nie. Oczywiście większość tranzystorów posiada trzy wyprowadzenia, na przykład baza kolektor-emiter albo bramka źródło dren. Ale nie wszystkie. Tutaj przykład tranzystora serii B F dziewięćset sześćdziesiąt. Jest to MOSFET posiadający dwie bramki, czyli posiada cztery wyprowadzenia. Czy znacie inne tranzystory, które posiadają więcej niż trzy wyprowadzenia? Takie tranzystory często pracowały jako mieszacz. Na jedną bramkę podajemy sygnał dziesięć kiloherców, na drugą jeden kiloherc i widać na żółtym śladzie widoczna modulacja. Inny przykład na wejściu sygnał o częstotliwości jednego megaherca i drugi o sto kiloherców wyższa częstotliwość. I na wyjściu widzimy produkt o częstotliwości sto kiloherców, różnica pomiędzy sygnałami. Kolejny przykład, zmieniając napięcie na jednej bramce, zwiększamy wzmocnienie układu, na przykład do wykorzystania w układzie A G C. I to tyle. Czy znacie inne nieoczywiste pytania z zakresu elektroniki?